Cześć, witajcie na kanale. Ostatnio miałem sporo pytań odnośnie map, jakich używam i skąd je biorę. Także dzisiejszy odcinek będzie właśnie o mapach, a tak naprawdę przede wszystkim o tym, jak te mapy można nabyć. Mapy, które używam w czasie moich wyjść do lasu czy jakichś dłuższych wypadów, są to mapy topograficzne w skali 1 do 50 tysięcy. Używam ich od połowy lat 90. co najmniej. Generalnie od zawsze, odkąd sam wybieram się w teren. Dawniej mapy te można było nabyć w dobrych sklepach z mapami. Wystarczyło wejść, odszukać na arkuszu interesujący nas obszar i mapę można było kupić w tradycyjny sposób w punkcie stacjonarnym. Kilka lat temu, jak zacząłem szukać nowych map na tereny, których nie miałem wcześniej pokrytych moimi mapami, okazało się, że ustawa się w tym zakresie zmieniła. Mapy bodajże stały się bardzo ważne z punktu strategicznego dla obronności naszego kraju i tak już sobie po prostu z ulicy kupić mapy nie można. Jest to teraz nieco bardziej skomplikowane.
No dobrze, to w takim razie co trzeba zrobić, żeby wejść w posiadanie takiej mapy? Przede wszystkim <clears throat> musicie wejść na portal pzgik.geoportal.gov.pl i tutaj musicie założyć konto. Żeby korzystać z tego portalu i móc nabywać tutaj mapy, musicie być zalogowani i musicie mieć swój profil tam założony. I no ja tego dzisiaj zakładać nie będę, bo już konto mam założone. Generalnie z tego co pamiętam, założenie konta po wypełnieniu formularza trwało dzień bądź dwa. Po tym terminie moje zgłoszenie zostało zweryfikowane i uzyskałem dostęp do portalu. Gdy już ten dostęp uzyskacie, logujecie się używając swoich danych. No i lądujecie na głównej stronie portalu, gdzie macie do wyboru różnego rodzaju mapy i dane, które można na tym portalu nabyć. Nas interesują w tym wypadku mapy topograficzne. Jak widzicie, jest do wybrania kilka skali tych map. Ja używam dla moich potrzeb i dla potrzeb tego filmu je omówię map w skali 1 do 50 tysięcy. I z racji na fakt, że jestem <clears throat> fanem map, lubię mapy, lubię mieć je w wersji analogowej, ale jak widzicie, jest też możliwość wybrania wersji cyfrowej. Także wybieramy mapy topograficzne, skala 1 do 50 tysięcy, klikamy na analogowe. No i tutaj portal pyta nas, w jakim formacie chcemy w układzie współrzędnych te mapy. Ja używam map z układem współrzędnych z 1992 roku, bo są to mapy najbardziej aktualne. Wybieram tą opcję, klikam dalej. No i teraz jakby wybieramy tutaj, w jaki sposób chcemy szukać tych map w bazie danych. Poprzez jednostkę administracyjną, poprzez godło, poprzez narysowanie obszaru, bądź przesyłając dowolny plik. Ja wybieram opcję poprzez godło, a godło to nic innego jak oznaczenie kodowe mapy. Tu jak widzicie wyświetliły mi godła się od M34-44-B. Przechodząc kursorem na tutaj mapę naszego kraju, przybliżając sobie rolką w myszce, możemy wybierać mapy, które nas interesują. Jeśli przybliżycie, to mniej więcej na środku każdego z sektorów, na które została podzielona Polska, czyli tak naprawdę na środku każdego arkuszu docelowej mapy, widnieje napis z godłem danej mapy. Pewnie nie będziecie tego widzieć na tym nagraniu, bo jest to dość mało czytelne, trzeba się w to wpatrzeć, ale takie dane są i tu znajdziecie. Możecie też szukać godła mapy poprzez zewnętrzne strony, gdzie są one, gdzie jakby siatka tych map jest naniesiona w sposób bardziej czytelny i w ten sposób łatwiej będzie Wam się odnaleźć. Ja na potrzeby tego filmu oraz planowanego wypadu kajakowego poszukuję map oznaczonych godłem M33-9A oraz B. Także tutaj po prawej stronie nad listą z kodami godła mamy coś takiego jak szukaj. Wpisując tutaj godła, o których mówiłem, czyli M33 myślnik 9. Wyskakują mi dostępne godła. Jak widzicie, jak najadę myszką, kursorem po prawej stronie w tej tabelce najadę na godło, no jest ono podświetlane na mapie, którą widzicie po lewej stronie, tak że łatwiej jest nam określić, czy dany obszar to jest ten obszar, który nas interesuje. Ja potrzebuję dwóch arkuszy pokrywających obszar mnie interesujący, czyli arkusz 33.9a oraz arkusz 33.9b. Jak widzicie, po kliknięciu na te godła, zaznaczeniu tutaj ptaszkiem, mam je także podświetlone u mnie na mapie, także dodatkowo jestem pewien, czy te arkusze są odpowiadające interesującemu mnie obszarowi. Po prawej stronie na dole tabelki z godłami mamy guzik Sprawdź dostępność. Klikam na to. No i widzę, że mam obydwa godła tutaj zaznaczone, które mnie interesują. Mam informację na temat układu, który wybieraliśmy w jednym z poprzednich kroków, czyli układ współrzędnych z 92 roku. Mam potwierdzone, że jest to skala 1 do 50 tysięcy. Tutaj możecie sobie wybrać rodzaj, czy ma być to mapa płaska, czy ma być mapa składana. Składaną mapę otrzymacie w formie takiej, jak kupuje się przewodniki czy mapy drogowe chociażby, czyli będzie złożona. Ja kupuję mapy w formacie płaskim, bo sobie je później docinam i laminuję i składam sobie je w taki sposób, że uzyskuję jakby docelową wielkość mapy po złożeniu, która mieści mi się w kieszeni. No i tu na końcu mamy informację, ile tych arkuszy potrzebujemy. No ja potrzebuję po jednym, dodaję do koszyka. Czy chcesz kontynuować wybieranie danych? Nie chcę więcej arkuszy dzisiaj nabyć, także przechodzę do koszyka. I teraz tak, tutaj jakby w koszyku musicie określić, po co Wam są te mapy, co pewnie ma wpływ na to, czy te mapy uzyskacie, czy nie. Generalnie główna kwestia dotyczy tego, czy będą one wykorzystywane komercyjnie, czyli mamy pierwszy krok jakby do zamknięcia koszyka naszego, czyli zakres rzeczowy wniosku i tutaj wybieracie zakres uprawnień do przetwarzania materiałów zasobu.
I macie do wyboru dla potrzeb własnych, niezwiązanych z działalnością gospodarczą, bez prawa publikacji, dla potrzeb związanych z działalnością gospodarczą lub w celu publikacji w sieci internet. No ja wybieram to ten pierwszy opcję wyboru, no bo tą mapę potrzebuję dla swoich celów turystycznych, poznawczych, rekreacyjnych i nie mam zamiaru na tej mapie zarabiać. I to jest tak, forma przekazania materiałów. Tu możecie wybrać albo odbiór osobisty, albo wysyłka na adres pocztowy. Oczywiście ja klikam wysyłkę na adres pocztowy. No i pod spodem macie jakby podsumowanie tego, co zrobiliście jak do tej pory, czyli kartograficzne opracowania tematyczne i specjalne oraz niestandardowe opracowania. Dwie jednostki rozliczeniowe, jednostka, czyli arkusz mapy, stawka podstawowa, ile to kosztuje, 21 zł i 8 groszy, wartość 16,86. Nie wiem, dlaczego ta wartość jest mniejsza od tej kwoty, ale ważne, że jest mniejsza i to powinno nas <laughs> uspokoić. Klikam dalej. Adres do wysyłki. Tu widzę, że mam już zapisany jeden adres, na który chcę mapę otrzymać. Także to zostawiam. Wy oczywiście za pierwszym razem ten adres pewnie będziecie musieli sobie wpisać, bądź jeśli akurat w danym okresie będziecie przebywać gdzieś indziej, dodajcie sobie dowolny adres, na który chcecie, żeby ta mapa dotarła. Dodatkowe informacje dotyczące formatów, obszaru objętego wnioskiem lub inne uwagi wnioskodawcy. Ja uwag i wniosków dodatkowych nie mam. No i tu jesteśmy w ostatnim kroku, czyli w podsumowaniu. No i jakby mamy potwierdzenie tego, co wcześniej już nam się wyświetlało, czyli zamawiamy mapy dwie sztuki, 1 do 50 tysięcy w formie analogowej. Opłata to 16 zł 86 groszy. I opłata za nośnik 0, wysyłka na adres pocztowy. Tu musimy zaakceptować regulamin i wyrażam zgodę na przetwarzanie naszych danych i składam zamówienie. No i dostajecie informację na temat tego, że zostało zamówienie złożone. No i tutaj trzeba być bardziej czujnym i ostrożnym, bo nie dzieje się to niestety tutaj z automatu. Także wracamy do naszego portalu. Musimy wejść na panel klienta, czyli na tą ikonkę, którą teraz podświetlam. Tu mam pierwsze okno informacyjne, to są wiadomości.
Mamy dzisiejsze zamówienie, czyli 24 stycznia, godzina 11:39. Dla Twojego wniosku, tu jest numer wniosku, została założona sprawa o numerze, numer sprawy. Wniosek został przyjęty do realizacji. W kolejnych krokach jakby będziecie dostawać informacje na temat tego, czy jakby dostaliście zgodę na to, żeby te dokumenty otrzymać. Mówię tu o mapach. No i otrzymacie informację z kwotą do zapłaty. Także ten panel administracyjny, panel klienta musicie sobie po prostu śledzić. To zajmuje przeważnie kilka dni. Tu możecie sobie, o, tutaj poniżej macie dokumenty i sprawy i są jakby wnioski. To jest wniosek ten, który podświetlam, to jest ten dzisiejszy, który omawiam dla Was. Status jest sprawa zarejestrowana. Jak widzicie, moje starsze wnioski są już oznaczone jako wniosek został zrealizowany, czyli mapa do mnie dotarła. Kolejnym zakładką są dokumenty nieopłacone. Na razie nie mam nieopłaconych dokumentów, bo mój wniosek jest jeszcze przetwarzany. No i tu macie dalej udostępnione dane, udostępnione usługi. Jeśli jakieś tutaj korzystaliście od nich, to są rzeczy jakby niezwiązane z samym zamawianiem map. No i tu jest jeszcze moje konto, gdzie możecie sobie różne rzeczy w swoim profilu zmieniać. I to, co pozostaje teraz, to wrócić tu za dzień czy dwa, zobaczyć, na jakim etapie jest wasz wniosek. Jak będziecie mieli dokumenty księgowe, które chyba mogę podświetlić ze starego zamówienia. W celu pobrania dokumentu na dysk komputera należy panel otworzyć zakładkę dokumenty sprawy. Dokumenty sprawy. Aha, jestem tu. O, i tu jestem w tym wniosku poprzednim z lipca. I tu, jak widzicie, po zarejestrowaniu mojej sprawy i po zaakceptowaniu dostaniecie takie rzeczy jak dokument obliczenia opłaty. Zobaczmy, jak to wygląda. No i tu możecie sobie pobrać na komputer dokument obliczenia opłaty. I tu pewnie będą dane do przelewu. Poczekajcie, ściągnąłem to sobie na dysk. O, no i tu macie wniosek, jaka opłata. W tamtym przypadku było to 18 zł 30 groszy. I tu gdzieś powinny być dane do przelewu. Tak, i tutaj macie w dodatkowych informacjach numer jakby sprawy, Poczekaj, czy mogę to dla Was powiększyć? Chyba mogę. O, dobra. No i teraz mamy przelew. Numer konta jest tu podany. Na to konto należy przelać tą kwotę 18,30 w moim przypadku z lipca 2019 roku. I tytułem należy wpisać to, co tutaj Wam wyświetli. No i jak to zrobicie, to pozostaje czekać na mapę. Doświadczenia mam takie, że działa to różnie. Były przypadki, kiedy mapy otrzymywałem w ciągu dosłownie 2 dni, a były takie przypadki, że gdzieś te moje wnioski zaginęły, mimo że były już opłacone i zwyczajnie musiałem się o tą mapę upominać. No i gdy już mój wniosek został odnaleziony i dokumenty z opłatami również, no to wtedy już tą mapę rzeczywiście też otrzymałem w szybkim czasie. Także generalnie zalecam śledzić sobie te swoje dokumenty, te swoje sprawy i pilnować, żebyście dostali mapę i nikt o Was przypadkowo nie zapomniał. No dobra, to tyle jeśli chodzi o sam portal. Tak wygląda procedura zamawiania. A co do tego, dlaczego te mapy ja używam, no to wspominałem o tym wcześniej i pewnie jeszcze w podsumowaniu tego filmu w dwóch zdaniach coś o tym opowiem.
Dobrze, więc gdy mapa już do mnie dotrze, to co dalej z nią robię? Tak jak wspominałem, można zamówić ją w dwóch formach. Oczywiście mówimy tutaj o mapach analogowych. Można ją zamówić w takiej formie z okładką, czyli dostajemy ją ładnie złożoną już. Do tego mamy oczywiście legendę. No i po złożeniu jest ona zabezpieczona taką tekturową okładką. Ja jednak zamawiam mapy bez tego, bo okładka jest mi niepotrzebna, a na tyle znam się już na tych mapach, są one mi na tyle bliskie, że legendy do nich nie potrzebuję, chociaż w wersji bez okładki też legenda przychodzi. Gdy ta mapa do mnie dotrze, wycinam z arkusza, który otrzymałem, wycinam tylko obszar rzeczywiście pokryty mapą, tak żeby zabierało to mniej miejsca. Zginam to później na 6, czyli na pół i raz, dwa, trzy, taką harmonijkę. Dzięki temu uzyskuję wielkość, która mieści mi się w kieszeni, jest poręczna, można szybko tą mapę z kieszeni wyjąć w czasie poruszania się w terenie. No i to, co najważniejsze, to pieczątkę Bo każda mapa teraz przychodzi z pieczątką głównego geodety kraju. Jest ona podpisana, ma nadany swój numer. Także cały proces nabycia mapy jest do prześledzenia od osoby, która tą mapę nabyła, czyli poprzez rejestrację na portalu, który Wam przed chwilą pokazywałem, po osobę, którą tą mapę wydała, i każdy wydany arkusz mapy jest też oznaczony odpowiednim numerem. Także to sobie z oryginalnej mapy wycinam, przyklejam z tyłu mojego obszaru roboczego, nazwijmy go może tak. No i wpisuję jeszcze też u góry, jaki jest numer arkuszu, który oryginalnie znajduje się tutaj na okładce, czyli kodowe oznaczenie siatki map, którą jest pokryty nasz kraj. No i tak przygotowaną mapę zawożę do zalaminowania i dzięki temu mam mapę odporną na warunki atmosferyczne. Mogę ją używać w deszczu czy w dni wilgotne, tak jak dzisiaj. No i też nie mam obaw o nadmierne zniszczenie mapy, gdy ją wkładam i wyciągam z kieszeni. To są mapy, których ja używam. Na pewno są też inne wydawnictwa i inne rodzaje map. Mi się one sprawdzają, tak jak powiedziałem, używam ich od połowy lat 90. i zwyczajnie jestem do nich przyzwyczajony, lubię z nich korzystać. Znam je na tyle, że legendy nie potrzebuję, bo co dane oznaczenie na mapie znaczy, po prostu wiem. Nie twierdzę, że to są najlepsze mapy do nawigowania w terenie, ale takich używam. Skala 1 do 50 tysięcy w zupełności wystarcza do działalności, jaką ja wykonuję, czyli coś z pokroju bushcraftu, outdooru, jakiejś turystyki pieszej czy kajakowej. Jak jeździłem dużo na rowerze, to także tych map używałem do nawigacji w terenie czy w lesie. Można je nabyć, jak widzieliście, także w innych skalach. 1 do 100 tysięcy wydaje mi się skalą już za dużą, za mało dokładną. Znowu skala 1 do 25 tysięcy jest dokładniejsza, mogłaby się na pewno przydawać w terenie, ale znowu pokrycie kraju arkuszami w tej skali jest dużo, dużo mniejsze. Także jakby złotym środkiem, przynajmniej dla mnie, są mapy w skali 1 do 50 tysięcy. Mam nadzieję, że ten troszkę odmienny materiał będzie dla Was ciekawy, że dzięki temu będziecie widzieli już, jak krok po kroku w posiadanie takiej mapy wejść. Jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach, chętnie, chętnie pomogę. To tyle ode mnie. Trzymajcie się. Do następnego razu.